Cześć, siemanko, jestem Minecraft Wilczur, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, czyli top pięć skinów z warsztatu. Na pierwszy ogień idzie A K czterdzieści siedem. No i nie ma co przedłużać, zaczynamy! A na piątym miejscu jest A K czterdzieści siedem Cash. Tak się chyba pisze, bo tak się czyta, a nie pisze. Pi-, pisze się C, H, E, S, S. Według mnie fajny skin, takie płytki. No i nie ma co przedłużać, no za dużo o tym skinie nie mogę powiedzieć. Głównie tutaj jest niebieski i biały, no niebieski i biały. A jaki bym mu dał stan? Nie stan, tylko kolor. Dałbym mu kolor fioletowy. Idziemy do kolejnej broni. A na czwartym miejscu jest A K czterdzieści siedem Nuclear. Czyli taki fajny, zielony. Lubię zielony ogólnie kolor. No, też za dużo nie mogę o nim powiedzieć. Ale no, fajny skin tutaj. Co my tutaj mamy na tym skinie ogólnie? Po prostu pa-, paski zielone. Tutaj jest na, z tyłu mamy znaczek radioaktywności. Jest, niestety jest tylko jedno zdjęcie, więc tylko z tej pozycji mogę wam to pokazać. A mogę się przyjrzeć jeszcze temu. Ojej. Ups, e, dobra. Mm. Przyjrzeć się nie przyjrzę. No ale fajny skin za, zajmują mnie on czwarte miejsce. A jaki on by miał mnie kolor? Taki, no nie wiem, może różowy. Hmm. No taki różowy mógłby być ok. A teraz idziemy do kolejnego miejsca, czyli do miejsca trzeciego. A na miejscu trzecim u mnie jest A K czterdzieści siedem Bear, czyli A K czterdzieści siedem Niedźwiedź. Tutaj piszę A K czterdzieści siedem Polar B-, Bal, Balalajka Bear, Balalajka Bear. Daj lajka! Tutaj to piszę! Lajka! Dobra, ale dobra. Jest to fajny skin, mamy tutaj tytułowego niedźwiedzia. Naprawdę mamy dużo zdjęć. Większość to jest ogólnie dla mnie z innej pozycji. No, tutaj ładnie to wygląda. Tutaj mamy takie odłamki lodu. No i mamy na magazynku taką rybkę. Tutaj tytułowy niedźwiedź. Co jeszcze tutaj mamy? No, tutaj też takie odłamki lodu. I tutaj mamy proces tworzenia tego niedźwiedzia.
Tutaj mamy kolejne zdjęcie takiej troszeczkę... A, tutaj mamy jakby wyglądało zniszczenie. Faktorka i później tak dalej, i tak dalej. Mm, widać, widzę, że chyba największym tym uszkodzeniem podszedł był magazynek. Czy jakakolwiek część została mnie taka fabrycznie nowa? Nie, wszystko się tak powoli ściemnia. Okej. No, cie- bardzo ciekawy skin. I jaki według mnie byłby to dobry kolor? Byłby to dobry kolor. Hmm, oczywiście czerwony. I teraz idziemy do miejsca drugiego. A oto miejsce drugie, czyli A K czterdzieści siedem Doom. Pisze się D O O M. Jest to naprawdę dopracowany skin. On wygląda po prostu pięknie, po prostu pięknie. Nie wiem, z czym mi się kojarzy, ale kojarzy mi się o... Chwila. O, to to mi się z czymś kojarzy, nie wiem z czym. No, z jakimś, jakąś rzeczą, ale nie wiem z czym. Naprawdę. Piękny skin. Po prostu <laughs> nie mogę się wyrazić. No, superowy skin. Jakoby u mnie to była jakość, według mnie, jakość oczywiście czerwona. No i teraz idziemy do pierwszego miejsca. I mam nadzieję, że najbardziej wyczekiwane miejsce, czyli miejsce pierwsze zajmuje A K czterdzieści siedem Origami. Jest to naprawdę, naprawdę piękny skin. Te dopracowanie, te, te trójkąty, tak to wszystko jest ładnie zrobione. No patrzcie, no po prostu, no po prostu super. No jeszcze tutaj przedłużenie tego fajnie na tą zawleczkę, czy jak to tam się nazywa. No z drugiej strony też bardzo fajnie. Wszystko dopracowane, może dynamiki cieni do tego skina nie ma, ale po prostu super to jest, no nie mogę się po prostu wyrazić, no. Ja was zostawiam na chwilę, abyście sobie zobaczyli tego skina. No i oglądajcie go. Popatrzcie sobie. Lol. Illuminati. Trójkąt, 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 trójkąt. Illuminati. Dobra. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się bardzo, że wam może nie bardzo się spodobał, ale że po prostu się spodobał. Zostawcie lajka, udostępnijcie może komuś. No i cześć. A, jeśli chcecie więcej takich filmików, to piszcie w komentarzach i dajcie też lajki. No to pa pa!